Zadanie 25. Punkt A o współrzędnych 3 i minus 5 jest wierzchołkiem kwadratu ABCD, a punkt M jest punktem przecięcia się przekątnych tego kwadratu. Wynika stąd, że pole kwadratu ABCD jest równe. Więc tak, może najpierw rozrysujmy sobie taki prosty kwadrat. Wyszedł trochę krzywo, ale dobra. Teraz, skoro punkt M jest punktem przecięcia się jego przekątnych, to on będzie po prostu tutaj. I ma on współrzędne 1 i 3. A do tego mamy jeszcze punkt A o współrzędnych 3 i minus 5. I teraz możemy wyliczyć długość odcinka AM. Możemy to wyliczyć albo ze wzoru, albo trochę manualnie. Powiedzmy, że chcemy to obliczyć manualnie. Rysujemy sobie tutaj taką pionową linię i teraz tak, x zmienił nam się tutaj o 2, y z kolei zmienił nam się tutaj o 8, czyli długość tego odcinka AM będzie, możemy na przykład ją wtedy policzyć z Pitagorasa, będzie to 4 plus 64 to się równa AM do kwadratu, czyli pierwiastek 68 to się równa AM. Oczywiście możemy to policzyć ze wzorów z tablic, ale tak myślę, że nawet łatwiej się to liczy, jak ma się takie zaćmienie trochę. No i skoro mamy długość odcinka AM, a to jest kwadrat, no to ten sam odcinek będzie nie tylko tutaj, ale też tutaj, ale też tutaj, ale też tutaj. Może policzmy to na przykład ze wzoru na pole trójkąta. Można by kombinować coś z przekątnymi, ale może lepiej nie. Więc tak, mamy tutaj na pewno kąt prosty, więc możemy użyć tego odcinka jako naszego A, tego jako nasze H, to już wszystko jedno. Mamy po prostu A razy H razy 1 druga. W tym wypadku mamy pierwiastek 68 razy drugi pierwiastek 68, dajmy to już po prostu do kwadratu. To będzie nasze A razy H, jeszcze razy 1 druga, czyli będzie to po prostu 68 razy 1 druga, czyli to będzie 34. No i teraz mamy wyliczone pole tego jednego trójkąta, a chcemy go mieć jeszcze razy 4, no to po prostu bierzemy 34 razy 4, wyjdzie nam 120 plus 16, 136. Odpowiedź B.